Krótka instrukcja, jak obsługiwać moją nową aplikację, to otrzymujesz panel do logowania. Klikasz sobie tutaj, wpisujesz swoje hasło, dajesz uzyskaj dostęp i logujesz się do systemu. E, Teraz widzisz tutaj datę rozpoczęcia naszej współpracy oraz datę zakończenia tej współpracy. Tu są wszystkie informacje o kliencie, tu są wszystkie obliczenia klienta, tak, i tu jest cały ten plan podzielony na takie cztery belki. Tak, w każdej belce dokładnie piszę, co będziemy robić, ile będziemy się ruszać, tak, co będziemy jeść i jaki styl życia musimy prowadzić. E, W drugiej zakładce mamy wszystko na temat diety podzielone na cztery różne zakładki. Zaczynamy sobie od etapu pierwszego i widzimy, ile będziemy jeść tu kalorii, ile jest białka, tłuszczy i węglowodanów w naszej diecie. Tu jest liczba, ile nasza dieta posiada posiłków, w jakich mniej więcej godzinach będziemy je jeść, zbilansowane posiłki, ile wody musimy pić i tutaj już są przygotowane przepisy dostosowane indywidualnie do każdej z osób posiadających panel użytkownika. E, Więc klikamy sobie ten przycisk i tam są dostępne wszystkie przepisy dostosowane do Ciebie. Tu mamy zakładkę aktywność, podzieloną również na cztery różne fazy. Zaczynamy sobie od fazy pierwszej i widzimy, ile minut będziemy trenować, ile razy w tygodniu będziemy trenować, jakie to mogą być aktywności i tutaj jest do pobrania plan treningowy, tak? E, tu dalej jest zakładka suplementacja, gdzie zrobiłem całą suplementację dostosowaną do klienta, tak? Więc tu sobie klikamy fazę pierwszą, drugą, trzecią, czwartą, tak samo jak aktywność i dieta. Zaczynamy sobie od pierwszej fazy i widzimy, jakie suplementy zaczynamy przyjmować i e, ile mamy ich jeść. I tu będą linki do suplementów, gdzie możemy sobie je zamówić razem z kodami rabatowymi. Jak jest tutaj kod rabatowy, to można z niego skorzystać, to znaczy, że będzie zniżka na ten dany suplement e, do dwudziestu procent nawet podobno. E, Dobra, e, tu mamy zakładkę kalendarz, gdzie jest każdy dzień naszej współpracy zaplanowany, więc można dzień wcześniej sobie wejść, kliknąć w ten kalendarz w dany dzień i widzimy, na co się musimy na jutro przygotować, czyli ile jutro mamy zjeść kalorii, ile mamy wykonać aktywności fizycznej, ile kroków, tak, i jakie suplementy mamy zażyć, więc nic nie musimy sami zapisywać. Mamy też zakładkę postępy, gdzie będziemy zdawać raporty z postępów. Tutaj raz w tygodniu klikamy sobie dodaj raport i wypełniamy krótką ankietę, dajemy zapisz raport i te raporty tu się będą zapisywać. Widzimy, jak nasza waga spada na tych wykresach, jak nasze centymetry ciała spadają, ile kilogramów już jest za nami, ile centymetrów jest za nami i ile procent jest za nami. Też dodatkowo nas to motywuje, jak widzimy to na liczbach. E, Mamy też zakładkę czaty, gdzie możesz dołączyć, jeżeli jeszcze nie jesteś, mo- do mojej grupy, gdzie będziemy w stałym kontakcie. Mamy też zakładkę Zarabiaj, gdzie możesz polecać mój program za każdą osobę, którą zaprosisz na bezpłatną konsultację do mnie, wysyłając jej ten dokładnie link, która dołączy do naszego programu. W formie podziękowania ode mnie otrzymujesz dodatkowe sto złotych na konto.